Chodź. Odprowadzę cię tam pod chałupę. Chodź.
Zostanę kurwa
Wstawaj na nogi. To wiesz, że zostanę. Zostaję, to cały czas zostaję. Chodź, wstawaj. Nie rób. Wstawaj. Chodź. Podnieś się. Na nogi. O, idziemy. Pomalutku. No, trzymasz się na tych nogach chociaż trochę.
Bo was kurwa zarwę umie.
Ty chcesz iść, czy nie chcesz iść?
Bo was umie.
No to łamie.
Bo ja mam kurwa siłę w chuj.
No moc, moc, lewo na nogach stoisz. No. Chodź.
Ja biję kurwa tobie kurwa ja mam to.
No to co, mam cię puścić, mam cię puścić.
No, to co?
No. Nie, to nie, pierdolę się. No, no. Masz siły w chuju, masz siły w chuju. Masz siły tyle, że na łebie nie, na nogach nie ustoi. Chodź, Zbyszek. Zbyszek!
Co mam zrobić?
No wstawaj, idziemy. Bo ci zaraz wyrzucę za aparat, byś widział.
Jebnij go w uszy i chuj.
Całego.
No. Po chuj mi to wykręcasz kurwa numerki.
Chodź. Chodź, idziesz za chałupy?
Idę, stań tu, sekundę.
No policja, to jest w Waldusie jakiś rodzina, bo to jest tu założone to godce.
Ja pierdolę taki waldot.
Będziesz miał kłopoty.